Witam Was wszystkich. Pod moim ostatnim, a w zasadzie czteroletnim materiałem dotyczącym domków na komendę nagle jest strasznie duży ruch. Stwierdziłem, że nagram kontynuację tego i odpowiem na pytania, które pojawiły się w komentarzach odnośnie różnych problemów z tąże komendą, ale dzisiaj nie będzie komendy, będzie modyfikacja. Bo nie mogłem znaleźć komendy, ani ja nie potrafię zrobić że takiej komendy, żeby to no, miało sens pokazywania i w ogóle działało prawidłowo. Także na końcu materiału odpowiem na pytania, a yy, przedstawię również dzisiaj tą komendę, dzięki której będziecie mogli zbudować te domki i tak dalej, ale nie tylko. Jeżeli ktoś jest Minecraftowym lajkiem i nie ogarnia jeszcze trochę Forge'a i tak dalej, to nie jest nic strasznego. Piszcie sobie na YouTubie i tam jest tego masa, jak go zainstalować. Jest to naprawdę banalnie proste i nikt nie powinien mieć z tym żadnego problemu. Więc co? Zapraszam do oglądania. Więc jeżeli będziemy już w Minecrafcie i zainstalujemy modyfikację, wejdziemy na jakiś świat, no to będziemy mieli takie kółko. Jest to S T R, S T R Explorer. Otwieramy go prawym przyciskiem myszy i wyskakuje nam takie okienko. To jest okienko, gdzie będziemy mogli sobie wyszukać jakąś, jakąś strukturę. Wpiszmy na przykład dom, house, nie? Po angielsku musicie oczywiście. No i wyskakuje nam tu, proszę bardzo, takie budowle. Ja tu sobie wybiorę, myślę, że myślę, że to, co było na górze, taki był chyba najładniejszy. Proszę bardzo. I y, możemy tu sobie przeglądać tą budowlę, y, czy na pewno będzie nam pasowała. Jeżeli tak, to na dole mamy takie opcje. Y, będzie nas interesowała opcja Place. Klikamy w nią i na dole mamy teraz opcje. Nie ruszamy ich, bo jeżeli nie ogarniacie tej modyfikacji, tak jak ja jeszcze trochę, nie ruszamy żadnych opcji, tylko zjeżdżamy na sam dół, bo to są opcje od postawienia tej struktury tak bardziej dokładnie. Yy, a bez tego też można działać. Klikamy Place Structure i teraz rozpoczyna się stawianie tejże struktury, że tak powiem. Yy, no, czekamy po prostu. Zależy od wielkości tejże struktury. Im większa, tym dłużej będzie się to robiło, im mniejsza, tym mniej. Logiczne, nie? Mm. Teraz musimy poczekać. Możemy oczywiście podejrzeć ten proces, ale bo jest to dosyć ciekawy, tylko że no chyba lepiej zostawić tak i mieć spokój. Tak to wygląda w Minecrafcie. Więc zobaczcie, zapraszam na timelapse.
No więc tak właśnie wygląda skończona struktura. Według mnie wyszło to świetnie. Mm, no bo dlaczego by nie? Na tej modyf-, w, te, w tej modyfikacji znaczy się, będziecie mieli naprawdę ma-, ma-, masę tych wszystkich struktur, więc nie ma co się przejmować. Znajdziecie coś dla siebie. Ja akurat wybrałem domek. No jest on całkiem ciekawy. Zobaczcie, ile tu przestrzeni w ogóle jest, więc będzie można naprawdę z tą modyfikacją wszystko. Wszystko. Jeżeli wam się nie chce budować, a nie wiem, robicie jakieś miasto, jakąś mapkę, jakąś, no cokolwiek zresztą, to ta modyfikacja jest jak znalazł po prostu. No. Yy. No dobra. Teraz wam odpowiem na pytania i tak dalej, jeżeli chodzi o pierwszą część materiału, która była opublikowana cztery lata temu. Po pierwsze, nie działa to na telefonach, tabletach i konsolach. Tam ten, ta komenda z nagrania, które było cztery lata temu, jest tylko i wyłącznie na wersję na komputery, czyli Java. Nie zadziała to na telefonach, tabletach i konsolach. To jest pierwsze. Tylko wersja jeden jedenaście dwa. Dużo osób pisało właśnie, że to nie działa i tak dalej, bo albo używali złej wersji, albo niestety coś ominęli. Właśnie. To jest bardzo ważne. Wersja też jest ważna. jeden jedenaście dwa. Na innych nie wiem, czy działa, nie sprawdzałem. Wiem, że jeden jedenaście dwa jest sto procent pewniak. Świat musi mieć wyłączone, włączone, przepraszam, komendy. Musi mieć włączone komendy. Jeżeli świat nie ma włączonych komend, to nie zadziała to, nie ma szans, ponieważ używamy komend, więc świat musi mieć włączone komendy. Co za tym idzie, nie może być to wasz świat survival. Jeżeli gracie na survivalu i chcielibyście użyć tej komendy, no to niestety, no, w życiu nie ma tak łatwo i trzeba sobie zbudować samemu, prawda? No niestety. Nie może być to wasz świat survival. Musicie zrobić to na kreatywnym bądź coś w ten deseń. No to tyle. Na razie, cześć.